Cześć, dzisiaj pora na małą recenzję. Jakiś czas temu zakupiłem taki podręczny piórnik do przyponów do Method Feeder. Jest to MAP Dual Hooklenght. Także tak się prezentuje ten piórniczek. MAP, uznana brytyjska marka. Mam trochę sprzętu tej firmy, także na rynku jest kilka takich uznanych piórników. Miałem mały problem z wyborem, czy będzie to Preston, czy będzie to Guru, czy będzie to MAP. Ja jako że nie jestem przywiązany do żadnej marki i padło na piórnik MAP. I teraz przedstawię Wam pokrótce, po jakimś miesiącu czy dwóch, no prawie dwóch miesiącach użytkowania, pokażę Wam wady i zalety tego piórnika. Zalety. Kompaktowa wielkość. Tak. Bardzo to jest taki podręczny, bo ja używam piórników drewnianych, używam piórników rolkowych, używam dużych takich długich pudełek. To jest taki podręczny piórnik do Method Feeder. I teraz tak, kompaktowa wielkość. Podręczny, kładziecie go na półce, kładziecie go w szufladzie, w kasecie kosza, trzymacie go po prostu pod ręką, kiedy tego potrzebujecie. Druga zaleta, pewne zamknięcie. Jest to zamknięcie listwowe, bardzo pewnie trzyma. Całość jest bardzo pewnie, tutaj jest metalowy wkład przez całą długość, metalowy pręcik, zapięcie jest bardzo mocne. Kolejna zaleta, gumowa uszczelka. Tutaj dookoła jest gumowa uszczelka, także jeżeli zapniecie piórnik, to całość jest szczelna. Kolejna, mocne zawiasy, tak samo jak zamknięcie, tutaj przez całość jest metalowy pręt. Całość jest, zapięcie jest mocne i stabilne. Pokrywka też nie ma ryzyka, że odpadnie. Teraz tak, kolejna zaleta. Jako że piórnik nazywa się MAP Dual, tutaj macie taką szufladkę, gdzie przechowujecie sobie jakieś pierdółki. Ja tutaj przechowuję jakieś zużyte przypony, które potem obetnę, plecionkę zawiążę od nowa. Tutaj trzymam sobie jakieś bagneciki. Wiadomo, że w tych przegródkach możecie sobie trzymać jakieś haczyki, bagnety, druciki i tak dalej. No głównie to mi się wydaje, że to jest do haczyków. Są tutaj miejsca na opisówki. Wadą jest, że jest brak jakichkolwiek naklejek, opisówek w komplecie. To jest wada, bo tutaj powinny być takie małe naklejane papierki, tak jak mam tutaj zrobione, gdzie sobie opisujecie, co, jaki haczyk to jest, typ, wielkość i tak dalej. Moim zdaniem to powinno być.
Jeszcze jedna zaleta, te regulowane kołeczki z podziałką. Jeżeli przypony wiążecie sobie sami, tak, to jest Wam bez różnicy, za przeproszeniem, czy kołeczki są stałe, czy są ruchome. Ale jeżeli używacie przyponów gotowych, na przykład 10 cm w Prestonie, 10 cm w Guru, czy 10 cm w Mikado, one się różnią 2-3 mm. Jeżeli macie stałe tutaj haczyki, stałe bolce, to nie możecie sobie precyzyjnie dociągnąć i wtedy przypony są luźne. A jeżeli macie tutaj kołeczki dokręcane, tutaj wystarczy przekręcić i sobie przesunąć po suwaku, to jest taka szyna i możecie sobie bardzo precyzyjnie ustawić przypony. Ja sobie przypony wiążę sam i jest mi za przeproszeniem rybka, jak są ustawione te bolce, bo ja wiążę przypony tej samej długości, jak widzicie, tutaj są ustawione na tą samą długość, ale widzicie, przypony z plecionki są ciut krótsze, ponieważ przypon z plecionki, jak zawiążecie i mimo że używacie miarki, ja nie zastosowałem przesunięcia o te 3 mm, widzicie, te przypony z plecionki są 3 mm krótsze, ponieważ ich już nie naciągniecie tak jak przyponów żyłkowych. Dlatego te regulowane kołeczki są największym plusem tego piórnika. To jest największy plus, dla którego warto kupić ten piórnik. I tutaj kolejną wadą jest, tak jak wspomniałem w przypadku tamtych tabliczek, które są pod spodem, brak jakichkolwiek naklejek, żeby zrobić sobie opisówkę tutaj. Ja sobie zrobiłem opisówkę samemu. Jest to przyklejona po prostu biała naklejka, biała karteczka, gdzie są na szybko napisane rozmiar haczyka, grubość żyłki, końcówkę, jakie zakończenie, czy jest to gumka, czy jest to bagnet, to już po prostu widać. Typy haczyka to ja rozpoznaję w locie, także nie muszę sobie opisywać. Także tym bardziej, że to jest takie podręczne pudełko do szybkiego zastosowania na zawodach, także nie spuszczam się w długich pudełkach drewnianych, piórnikach tak zwanych. Można sobie tutaj robić tabliczki, opisówki. I w związku z tym, że tu jest ta szyna właśnie, to tutaj nie możemy sobie nakleić żadnej długiej opisówki, tak? Mamy miejsce tylko tutaj. I to też można potraktować jako wadę. No i dla niektórych na pewno wadą będzie cena, ponieważ taki piórnik kosztuje grubo ponad 100 zł. Także jak za takie małe pudełeczko może się to wydawać ceną wygórowaną. Ale biorąc pod uwagę wszystkie zalety, czyli kompaktowość, wykonanie, uszczelka, Regulowane kołeczki. Tak. Drugie pudełko pod spodem na haczyki, na bagnety, czy na jakieś tam zużyte przypony. Całość sprawia, że zakup jest dla mnie opłacalny i stanowi jako jeden z wielu opcji wyboru, które posiadam w własnym sprzęcie. Także i tradycyjnie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie je w komentarzach, chętnie odpowiem, chętnie pomogę. Trzymajcie się, cześć.